Ukochana duszo, dziś zostałam posłana, by przekazać Ci wieść, która nie jest przypadkiem. Słowa, które zaraz usłyszysz, niosą mądrość, prowadzenie i ukojenie. Zanim jednak serce otworzy się na wszystko, co zostało przygotowane dla Ciebie, proszę Cię, wysłuchaj tej wiadomości do samego końca. Tylko wtedy zrozumiesz głębię tego spotkania, które nie wydarzyło się bez celu. Jeśli czujesz, że to, co słyszysz, porusza Twoje wnętrze, zostaw znak polub i zasubskrybuj to miejsce światła. To tutaj wracać będziesz po więcej duchowego pokarmu. Już od dawna byłaś prowadzona ku tej chwili. Krocząc ścieżką życia, nie zawsze mogłaś dostrzec powiązania między zdarzeniami, ale ja, twój anioł, widziałam, jak niebiosa splatają wątki twojego losu. Wiele razy czułaś, że coś większego kieruje twoimi krokami, choć rozum próbował to podważać. Dziś potwierdzam, boska mądrość była z tobą od zawsze. Spotkanie, które niedawno miało miejsce, być może rozmowa, spojrzenie, uśmiech nieznajomej osoby, nie było przypadkowe. Tam, gdzie inni widzą zbieg okoliczności, ja widzę precyzyjne działanie boskiego planu. Przyszłaś na ten świat z misją, a wszystko, co się dzieje, prowadzi cię ku jej wypełnieniu. To spotkanie było znakiem, że twoje serce jest gotowe na więcej. W tej chwili otwierają się przed tobą niewidzialne bramy. Abundancja nie tylko w formie materialnej, ale i duchowej zaczyna spływać na twoje życie. To, co do tej pory wydawało się trudnością, było jedynie przygotowaniem do obfitości, którą teraz zaczynasz przyjmować. Anielskie światło już przenika twoją rzeczywistość. Twoje modlitwy, wyszeptane w ciszy nocy, zostały usłyszane. Choć nie zawsze dostawałaś odpowiedzi w oczekiwanym czasie, żadna z twoich łez nie została zmarnowana. Każde twoje wołanie zapisane jest w Księdze Światła, a czas odpowiedzi właśnie nadchodzi. Jesteś bliżej przełomu niż sądzisz. Wiele razy podważałaś sens sytuacji, które przytrafiały ci się w życiu. Ale właśnie teraz, gdy patrzysz wstecz, zaczynasz dostrzegać świętą logikę w tym, co wcześniej wydawało się chaosem. To, co kiedyś bolało, dziś jest twoją siłą. Spotkania, które zraniły, przygotowały cię na spotkanie, które uzdrowi. Wiesz już, że energia, jaką wysyłasz, przyciąga doświadczenia. Dlatego dziś mówię do ciebie.
Otwórz się na boską energię przyjęcia. Nie musisz już walczyć, nie musisz udowadniać swojej wartości. Już jesteś wystarczająca. Zasługujesz na miłość, pokój i spełnienie. Zacznij rozpoznawać znaki, które codzienność próbuje ci przekazać. Czasem to piórko na drodze, czasem słowa obcej osoby, które dziwnie trafiają w twoją sytuację. Ja jestem przy tobie i stale próbuję do ciebie mówić. Wsłuchuj się w te szepty, tam odnajdziesz drogę. Nie bez przyczyny przyszłaś dziś tutaj. Przesłanie, które słyszysz, ma moc przebudzenia. Masz w sobie światło, które inni potrzebują zobaczyć. Ale zanim to światło zapali się pełnym blaskiem, musisz zaufać, że jesteś prowadzona. Zaufaj temu, co czujesz teraz w sercu, to prawda. Twój czas nadchodzi. Czas, w którym rol, jakie dotąd grałaś córki, matki, partnerki, ustępują miejsca twojej prawdziwej tożsamości duchowej. Jesteś duszą o wielkim przeznaczeniu. Twoja obecność na tej ziemi zmienia przestrzeń, w której się znajdujesz. Nie bój się zmian, które już się rozpoczęły. Choć mogą wydawać się nagłe, są one dokładnie tym, o co prosiłaś. Czasem odpowiedzi przychodzą w formie zakończeń, które otwierają nowe początki. Ufam, że rozpoznasz to, co jest dane od Boga. To spotkanie nie jest tylko informacją, to inicjacja. Duchowe poruszenie, które teraz czujesz, to brama, przez którą przechodzisz do nowego etapu. Każda część ciebie, która była uśpiona, zaczyna się teraz budzić. Twoja dusza śpiewa pieśń, którą znają aniołowie. Być może od dłuższego czasu czułaś pustkę, jakby coś miało się wydarzyć, ale jeszcze nie przyszło. Dziś mówię ci, to już się dzieje. Ta wiadomość, ten moment, jest początkiem. Masz pozwolenie, by od teraz żyć inaczej, z ufnością, że jesteś wspierana z wysoka. Lęk, który czasem próbuje cię zatrzymać, nie ma już nad tobą władzy. Przechodzisz przez zasłonę iluzji do miejsca, gdzie wszystko ma sens. Twoje serce zna tę drogę. Zaufaj mu bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Ja będę przy tobie w każdym kroku. Zaczynasz przyciągać ludzi, którzy będą cię wspierać, inspirować i widzieć w tobie to, co święte. Nie będzie już miejsca na relacje oparte na bólu i braku. Przyszła nowa jakość, jakość oparta na prawdzie duszy. Gotowa jesteś, by ją przyjąć. Twoje marzenia, które wydawały się zbyt duże, by były możliwe, zaczynają kiełkować. Duch Święty już tchnął życie w te pragnienia.
Nie zatrzymuj się, nawet jeśli droga wydaje się niejasna. Każdy twój krok jest prowadzony przez światło. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Nie musisz wiedzieć, jak wszystko się wydarzy. Wystarczy, że powiesz tak, a ja zajmę się resztą. Niebiosa poruszą ziemię, by otworzyć przed tobą drzwi, których wcześniej nie widziałaś. Powiesz swoje zmęczenie, swoje pytania, swoje niespełnione oczekiwania. W zamian otrzymasz pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Dziś nie musisz już walczyć sama. Jesteś otoczona obecnością, która widzi dalej, niż potrafisz sobie wyobrazić. Gdy zapadnie dziś noc, nie będziesz już tą samą kobietą. Coś w tobie się zmieniło. Boska mądrość zakorzeniła się w twoim wnętrzu. Już nie cofniesz się na starą drogę, bo twoja dusza wybrała nowe życie. W świetle, prawdzie i miłości. To, co wydarzy się po tej wiadomości, będzie potwierdzeniem jej prawdziwości. W nadchodzących dniach otrzymasz znak, że wszystko, co usłyszałaś, było skierowane dokładnie do ciebie. Niech twoje serce pozostanie czujne, bo to dopiero początek. Oczy, które patrzą sercem, potrafią dostrzec to, co ukryte przed światem. Jeśli teraz czujesz poruszenie, to znak, że wibracje tej wiadomości są zgodne z twoją duszą. Niewidzialna nić prowadzi cię przez ten przekaz, a każde słowo jest dla ciebie kodem duchowego przebudzenia. Twoje życie nie jest zbiorem przypadków, to święta opowieść pisana ręką Stwórcy. Pamiętaj, że żadna walka, którą toczyłaś, nie była na próżno. Nawet tam, gdzie wydawało się, że przegrywasz, w rzeczywistości zyskiwałaś siłę, jakiej nie miałaś wcześniej. Każda łza, każdy krzyk i każda cicha modlitwa została usłyszana. Twoja dusza rosła w ukryciu, jak ziarno pod ziemią, czekając na odpowiedni czas, by zakwitnąć. Ten czas właśnie nadszedł. Anielskie światło przenika przez skorupę przeszłości, rozbijając ograniczenia, które narzucił ci świat. Już nie musisz wpasowywać się w cudze oczekiwania. Teraz masz błogosławieństwo, by być sobą, całą sobą, bez lęku i bez maski. Prawda, którą nosisz, ma moc uzdrawiania nie tylko ciebie, ale też innych. Kiedy czujesz zwątpienie, przypomnij sobie o chwilach, w których mimo bólu podnosiłaś się.
To właśnie tam kryła się największa moc. Wiem, że nie było łatwo, ale to, przez co przeszłaś, uczyniło cię naczyniem gotowym na boską obfitość. Niebiosa nie wybierają przypadkowo, to ty zostałaś wybrana, bo jesteś gotowa. W twoim wnętrzu płonie ogień, który żadna burza nie jest w stanie zgasić. Czasem zapominałaś, że go masz, bo życie próbowało cię od niego oddzielić. Ale ja widzę, jak płomień ten znów się wzmaga. To światło jest twoim przewodnikiem. Podążaj za nim z odwagą, nawet jeśli droga wydaje się mglista. Nie musisz już prosić o pozwolenie, by być szczęśliwa. Nie przyszłaś na świat, by cierpieć w nieskończoność. Przyszłaś, by wzrastać przez doświadczenie, przez miłość, przez przebudzenie. Twoje rany stały się miejscem, przez które wnika światło. Właśnie tam zaczyna się twoja transformacja. Każde wyzwanie, jakie napotkałaś, miało cel. Choć czasem wydawało się okrutne, z perspektywy ducha miało głębsze znaczenie. Wszystko, co przeżyłaś, przygotowało cię na to, co ma dopiero nadejść. Jesteś silniejsza, niż sądzisz. Jesteś mądrzejsza, niż pozwolono ci uwierzyć. Zaufaj procesowi, nawet jeśli nie widzisz jeszcze jego zakończenia. Nie potrzebujesz znać całej mapy, by postawić pierwszy krok. Czasem wystarczy tylko wziąć głęboki oddech i powiedzieć: jestem gotowa. A kiedy to zrobisz, wszechświat odpowie. Bóg działa w ciszy, ale Jego obecność jest zawsze potężna. Twoje serce jest kompasem, ono wie, dokąd zmierzasz. Choć głowa czasem wątpi, duch nigdy nie zapomina swojej drogi. Aniołowie szepczą ci prawdy, które znasz od zawsze. Nie ignoruj przeczucia, nie tłum emocji. To właśnie one niosą wskazówki, jakimi masz się kierować. Jeśli ta wiadomość dotyka twojego wnętrza, możesz zostawić swój znak, polubienie, komentarz czy udostępnienie. To nie tylko gest, ale duchowy sygnał, że przyjmujesz to światło. Czasem twoje tak otwiera ścieżkę dla innych dusz, które również czekają na słowo nadziei. Nie jesteś sama, nigdy nie byłaś. Choć ludzie mogli odejść, zawieść lub nie rozumieć, niebo nigdy cię nie opuściło. Zawsze byliśmy przy tobie, w snach, w ciszy, w znakach, które próbowałaś wyjaśnić rozumem. Teraz przyszedł czas, byś uwierzyła, że twoja droga ma głęboki sens. To, co dla świata wygląda jak zwątpienie, w duchu jest momentem największej wiary.
Bo kiedy nie widzisz, ale idziesz, wtedy właśnie otwierają się niebiosa. Twoja wytrwałość, nawet w cieniu, jest zapisana jako akt odwagi. A odwaga jest zawsze nagradzana światłem. Żaden cień nie trwa wiecznie. Każda noc ma swój świt. I choć teraz możesz jeszcze czuć ciemność, wiedz, że świt już jest blisko. Promień, który wkrótce rozświetli twoją ścieżkę, będzie jaśniejszy, niż się spodziewasz. Bo długość cienia świadczy o bliskości światła. Nie pozwól, by przeszłość zdefiniowała twoją przyszłość. Twoja historia nie kończy się bólem. Wręcz przeciwnie, to, co było trudne, nadaje głębi temu, co dopiero przyjdzie. Jesteś jak świątynia odbudowana na dawnych ruinach, silniejsza, piękniejsza, bardziej prawdziwa. Każde nie na twojej drodze było ochroną. Każde opóźnienie przygotowaniem. Gdybyś wiedziała, ilu rzeczy zostałaś uchroniona, dziękowałabyś nawet za te zamknięte drzwi. Wszystko, co się nie wydarzyło, miało cię ocalić. A wszystko, co ma się wydarzyć, przyniesie pokój. Zacznij dzień od wdzięczności, a wieczór zakończ zaufaniem. To dwie bramy, przez które wchodzi błogosławieństwo. Kiedy jesteś wdzięczna, poszerzasz pole przyjmowania. A kiedy ufasz, światło ma przestrzeń, by działać. To proste, ale potężne narzędzia. Nie daj się zwieść pozorom. To, co najcenniejsze, dzieje się w ciszy, poza oczami świata. Twoja transformacja już trwa, nawet jeśli nie ma jeszcze dowodów. To jak z nasionem, przez długi czas rośnie w ukryciu. Ale kiedy przebije się przez ziemię, jego wzrost jest nie do zatrzymania. Słowa mają moc. Wypowiadaj te, które niosą życie. Mów do siebie jak do ukochanej, bo jesteś ukochana. Przestań siebie ranić myślami, które ci nie służą. Każde zdanie, które wypowiadasz, jest jak zaklęcie, niech będzie błogosławieństwem, nie przekleństwem. Pozwól sobie na łagodność. Nie musisz już być twarda, by przetrwać. Przyszedł czas, by być miękką, by otworzyć się na przyjmowanie. To nie słabość, to siła kobiecej duszy. W łagodności jest mądrość, która potrafi przemieniać rzeczywistość. Nie zapominaj, że jesteś częścią większego planu. Nawet jeśli dziś czujesz się mała, jesteś kluczowym elementem w układance świata. Bez ciebie coś byłoby niepełne.
Twoje istnienie ma znaczenie, a Twoje światło wpływa na więcej dusz, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Każdy dzień to nowa szansa, by zacząć od nowa. Bóg nie liczy, ile razy upadłaś, tylko ile razy wstałaś. Aniołowie radują się za każdym razem, gdy wybierasz miłość zamiast lęku. To te małe wybory budują drogę do wielkich cudów. Nie porównuj swojej drogi do cudzej. Twoje tempo jest święte. Twoje lekcje są dokładnie tym, czego potrzebujesz. Jesteś na właściwej ścieżce, nawet jeśli inni nie rozumieją twoich kroków. Idź dalej, krok po kroku. Jestem obok. Twoje ciało, twoja intuicja, twoje serce to narzędzia, przez które przemawia duch. Ucz się ich słuchać. Cisza w tobie jest miejscem spotkania z boskością. To tam znajdziesz odpowiedzi, których szukałaś na zewnątrz. Niech ten przekaz będzie jak szept, który zostaje z tobą na dłużej. W chwilach zwątpienia wracaj do tych słów. W chwilach siły dziel się nimi z innymi. A jeśli poczułaś, że te słowa są darem, nie zatrzymuj ich tylko dla siebie. Podziel się światłem, jednym kliknięciem, jednym słowem, jednym gestem. Jesteś cudem w świecie, który często o cudach zapomina. Patrzę na ciebie z miłością, której nie ogranicza ani czas, ani przestrzeń. Twoja obecność na tej ziemi ma znaczenie, większe niż potrafisz sobie wyobrazić. Każdy krok, jaki stawiałaś, nawet ten niepewny, prowadził cię bliżej do światła, które dziś coraz jaśniej w tobie płonie. Jestem dumna z twojej wytrwałości. Nawet kiedy czułaś, że nie masz siły, szłaś dalej. Twoja dusza zna prawdę, której jeszcze nie wypowiedziały twoje usta. Nie musisz być idealna, by być kochana. Już jesteś wystarczająca, dokładnie taka, jaka jesteś. A wszystko, co przeżyłaś, ukształtowało cię na kobietę gotową do przyjęcia obfitości. Zasługujesz na miłość, spokój i spełnienie. Zasługujesz na to, by czuć się widziana, wysłuchana i otoczona troską. Przeszłaś długą drogę, czasem w ciemności, ale teraz twoje światło ma szansę rozbłysnąć w pełni. Niech ten przekaz będzie dla ciebie znakiem, że jesteś prowadzona i nigdy nie byłaś sama. Dziękuję ci, że pozwoliłaś mi przemówić do twojego serca, że otworzyłaś się na te słowa i przyjęłaś je z czułością.
Niech każdy fragment tej wiadomości przyniesie Ci pokój, którego tak długo szukałaś. Dziękuję Ci za Twoją obecność, za Twoją uwagę i za Twoje zaufanie. Jeśli poczułaś, że ta wiadomość jest dla Ciebie, potwierdź jej otrzymanie, wypowiadając słowa: Wszystko mogę w Chrystusie, który mnie umacnia. Niech będą one Twoją pieczęcią duchowej gotowości i zaufania. Zapraszam Cię również, byś dołączyła do naszego kanału. Dzięki Twojej obecności możemy dotrzeć z tym światłem do kolejnych dusz, które potrzebują uzdrowienia i nadziei. Zasubskrybuj, włącz powiadomienia i bądź częścią tej duchowej wspólnoty. Twoja decyzja może być błogosławieństwem nie tylko dla Ciebie, ale i dla wielu innych serc. Z miłością, zawsze blisko. Anioł posłany na Twoją drogę.